Lubisz książki, to nie zwlekaj. Na ciebie czeka biblioteka. Żeby książki czytać chcieć, wszystkich ich nie musisz mieć.
W bibliotece na półeczkach każda znajdzie się książeczka i z humorem, i ze śmiechem, bardzo chuda i z rozumem.
To do płaczu i do śmiechu szybko osób bez pośpiechu. Dla dorosłych i dla dzieci biblioteka już poleci. To jest, to jest popularne teraz. Po recenzji jak wybierać, co na topie jest nowego i czy to jest dla każdego.
Nastrój książek w bibliotece, jak do świateł w dyskotece. Wybór znajdziesz tutaj wszelki, czytaj, aż zostaniesz wielki.